Niestety brak apetytu może mieć bardzo różne i też poważne przyczyny, dlatego tutaj zdecydowanie warto by było się skonsultować ze specjalistą, ponieważ po prostu może być to jakiś objaw chorobowy i jakieś tutaj takie zalecenia ogólne czy suplementacja no, mogą nie pomóc, a nawet zaszkodzić, także nie odpowiemy na to pytanie tak dokładnie.
Ja tylko dodam tyle, że pobudzanie apetytu fajnie się sprawdzają treningi typowo takie cardio, tak, wolne na przykład bieganie, ponieważ treningi interwałowe zazwyczaj hamują nam apetyt, treningi typu bieganie, tak, czyli jakieś wolne formy cardio, zazwyczaj ten apetyt nam pobudzają dużo szybciej. Jeżeli chodzi o celulit, czyli coś, na co cierpi bardzo duży procent pań, na pewno trening siłowy będzie pomocny, tak, który nam pozwoli <clears throat> ujędrnić ciało i sprawi, że ta sylwetka będzie bardziej taka sportowa i ta skóra będzie bardziej napięta. No na pewno wszystkie treningi typowo interwałowe, czy też cardio, tak, które nam pozwolą spalić ten tłuszcz podskórny. No i w to miejsce chcemy mieć jak najwięcej masy mięśniowej, która nam napnie tą tkankę skórną i to ciało stanie się dużo bardziej jędrne.
Nie ma na pewno typowo diety na celulit, nie ma też takiej typowej suplementacji na celulit. Tutaj bardzo ważny jest styl życia i trening, o czym mówił Artur. Dieta powinna być po prostu, znowu, tak jak wcześniej też mówiliśmy, bogato odżywcza, nieprzetworzona i bilans kaloryczny tutaj też będzie ważny, bo jeżeli mamy dużą nadwagę, no to celulit na pewno będzie występował. Bardzo ważną przyczyną też celulitu są na pewno stany zapalne, czyli zdrowy styl życia, czy ewentualnie suplementacja przeciwzapalna, jak chociażby kurkumina, może być pomocna, ale to i tak przede wszystkim sprowadza się do stylu życia, diety i aktywności fizycznej.
Jeżeli chodzi o rozpoczęcie przygody z siłownią, no to oczywiście tak, no najlepsze by było skonsultować się z jakimś trenerem, tak, z kimś, kto ma większe pojęcie od nas i dobrałby po prostu indywidualnie ten trening dla nas, aczkolwiek no jeżeli zaczynamy, tak, no to na pewno jeżeli zaczynamy z jakąś tam nadwagą, to na pewno jakieś formy kardiostatyczne, które nam pozwolą spalać tkankę tłuszczową, nie obciążając zbyt mocno stawów. I oczywiście trening siłowy, tak, który jest bardzo mocno niedoceniany, jeżeli chodzi o palenie tkanki tłuszczowej, ponieważ wtedy podczas treningu siłowego bardzo dużo wypalamy glikogenu mięśniowego, który nam pozwala uwrażliwić nasze komórki na cukier, tak, czyli pozbywamy się gdzieś tam tej insulinoporności. Także ja bym radził od tego zacząć, tak? Wolne treningi cardio na początek, połączenie z jakimś treningiem oporowym, siłowym i później możemy ewentualnie pójść poziom wyżej, tak, i robić treningi typowo interwałowe.
No i jeżeli chodzi o drugi aspekt, czyli dieta, no to jest na pewno aspekt kluczowy, tak, bo trening generuje jakiś tam deficyt kaloryczny, ale dieta też będzie tutaj kluczowa. Jeżeli będziemy się, wiadomo, objadać, jeść za dużo i o to nie zadbamy, no to trening siłowy też, jakikolwiek w sumie trening, super efektów takich redukcji nam nie da. Także warto tutaj no, dbać o, powiedzmy, odpowiednią podaż kalorii. Liczenie kalorii i makroskładników może już być bardziej skomplikowane. Można zacząć od większej podaży białka na przykład w diecie, które jest bardzo skuteczne przy odchudzaniu, a jeżeli tutaj powiedzmy ten problem występuje i nie możemy osiągnąć wymarzonej sylwetki, to znowu kontakt ze specjalistą i tutaj ułożona dieta indywidualnie na pewno już ten problem rozwiąże.
Zdecydowanie nie ma jednej uniwersalnej diety. Znowu można wrócić do tego, co już mówiłem wielokrotnie. Dieta nieprzetworzona na pewno będzie najlepsza. Tutaj na pewno i powiedzmy produkty zbożowe, czy jakieś tam warzywa, czy owoce mogą być jak najbardziej pomocne. Są ciekawe, wstępne bardzo badania na temat korzystnego wpływu na dietę Hashimoto, jeżeli chodzi o eliminację glutenu i nabiału czy laktozy. Nie jest to do końca na pewno potwierdzone i nie pomoże każdemu, nie każdy powinien w chorobie Hashimoto te grupy produktów eliminować, bo one też mogą prowadzić do tego, że dieta będzie niedoborowa, ale u wielu osób eliminacja glutenu i nabiału może być korzystna. Nie jest to jakiś tam wyznacznik ogólny. Dieta powinna być po prostu dobierana indywidualnie też do naszych objawów i do wyników badań.
Jeżeli chodzi o redukcję tkanki tłuszczowej, tak, czyli u mężczyzny, tak, no to na pewno tak naprawdę ciało jest jedno, tak naprawdę i czy mamy kobietę, czy mężczyznę, początki zawsze są takie same. Także na pewno trening cardio na początku, trening siłowy, który nam pozwoli tak uwrażliwiać tkankę naszą ogólnie mięśniową i całe nasze ciało na insulinę, tak, czyli na te węglowodany. Także to od tego tak naprawdę zaczynamy. No i oczywiście jakaś dieta, tak, wyczyszczenie diety, pozbycie się żywności przetworzonej, o czym może więcej powie Michał.
Tak, no tutaj też w sumie już mówiliśmy o tym kilkukrotnie. Tutaj najważniejszy będzie deficyt kaloryczny. Deficyt kaloryczny kreujemy albo dietą, czyli jemy mniej, albo treningiem czy aktywnością fizyczną, czyli więcej się ruszamy i więcej trenujemy. Nie ma tutaj żadnej magii, nie ma jakichś magicznych innych sposobów i takie powiedzmy proste równanie. Jeżeli jemy tyle, ile jemy i trenujemy tyle, ile trenujemy, a waga nam nie spada, to nie jesteśmy w deficycie kalorycznym i coś musimy zrobić, żeby ten deficyt wykreować. Albo jemy mniej, albo trenujemy więcej i nie ma tutaj żadnego magicznego rozwiązania. Jeżeli chodzi o objawy tutaj insulinooporności i złej wrażliwości na insulinę, to przede wszystkim są to objawy związane ze zmęczeniem poposiłkowym i ogólnie ze złym samopoczuciem po posiłku. Jeżeli po posiłku, szczególnie dużym węglowodanowym, czujemy się bardzo mocno zmęczeni, potrzebujemy się zdrzemnąć i to występuje praktycznie codziennie, no to jest to duży objaw, który może wskazywać na to, że mamy złą wrażliwość insulinową. Oczywiście, jeżeli jemy produkty, powiedzmy bardzo duże posiłki, bardzo przetworzone, to zmęczenie po takim posiłku jest normalne, tak? Więc zwróćmy uwagę na to, jaki to jest posiłek. Jeżeli chodzi o dietę przy tutaj insulinooporności, jaka będzie najlepsza, czy węglowodany, czy tłuszcze, to akurat nie ma żadnego znaczenia. Zarówno dieta niskowęglowodanowa i niskotłuszczowa, czy wysokowęglowodanowa i wysokotłuszczowa może poprawiać wrażliwość insulinową, jeżeli jesteśmy w deficycie kalorycznym, bo najważniejszą rzeczą poprawiającą wrażliwość insulinową jest deficyt kaloryczny. Czyli to, czy jemy węglowodany, czy tłuszcze, nie ma znaczenia, dopóki jesteśmy w deficycie kalorycznym. Można też pokrótce powiedzieć, że tłuszcze nasycone nie są najlepszymi rodzajami tłuszczów, jeżeli chodzi o insulinooporność, ale to już jest taka kwestia, żeby to zbilansować odpowiednio. Większa podaż białka może być na pewno bardzo korzystna w diecie przy insulinooporności, ale deficyt kaloryczny jest kluczowy, no i na pewno trening też kolejna bardzo ważna kwestia.
Co dodam od siebie, tak, to na pewno jedno z najskuteczniejszych, chyba najskuteczniejszych rzeczy na uwrażenie naszych komórek na insulinę jest po prostu trening, tak, trening oporowy, trening cardio, co pokazują badania, że nawet dużo skuteczniej działa niż leki typu metformina.
Tak naprawdę pytanie bardzo ogólne, więc też odpowiem bardzo ogólnie. Jeżeli chcemy prawidłowo ćwiczyć, to na pewno, no wiadomo, ktoś, kto się na tym zna, tak? Jeżeli zepsuł nam się samochód, to po prostu oddajemy go do mechanika i tak samo jest powiedzmy z treningiem, tak? Jeżeli chcemy prawidłowo ćwiczyć, no to idziemy do kogoś, kto się normalnie w świecie na tym najlepiej zna, czyli jakiś wykwalifikowany trener, który ma dużo zadowolonych klientów, zna się na, powiedzmy, na robocie, także który zadba o to, żebyśmy wykonywali ćwiczenia prawidłowo, tak, żebyśmy się nie nabawili jakiejś kontuzji, no i prawidłowo zaprogramuje nam trening i tę progresję względem naszego poziomu zaawansowania.
Jeżeli chodzi o wypadanie włosów, tutaj mogą być to aspekty związane z jakimiś tam chorobami, niedoborami, jak najbardziej. Bardzo często włosy wypadają w niedoczynności tarczycy, w chorobie Hashimoto, ale także na przykład w anemii, w niedoborach żelaza. I tutaj warto po prostu wykonać jakąś tam diagnostykę, co na pewno nam pomoże. Oczywiście może to być też objaw jakiejś tam poważniejszej choroby. No i bardzo często też występują niedobory witamin z grupy B, jakichś tutaj aminokwasów po prostu, jeżeli dieta nie jest odpowiednia lub jeżeli też nie wchłaniamy odpowiednio składników pokarmowych, jak najbardziej może to występować. I tutaj na przykład w marce Aliness mamy taki specjalny produkt na włosy, skórę, paznokcie właśnie, który większość takich składników, które tutaj przy wypadających włosach są niedoborowe, zawiera. Ale co ciekawe, bardzo dobrze, praktycznie najlepiej, jeżeli chodzi o wypadające włosy, najlepiej sprawdza się biotyna w takiej większej dużo dawce niż standardowo w B-kompleksie i naprawdę jest to w stanie pomóc na wypadające włosy. Biotyna też jest bardzo bezpieczna, także tutaj jakichś skutków ubocznych raczej nie powinno być, ale warto oczywiście, tak jak mówiłem, przebadać i morfologię, tak, poziom żelaza, panel tarczycowy, żeby wiedzieć, czy to nie jest objaw jakiejś choroby.